Witajcie moi drodzy, środa, już weekend, długi weekend przed nami. No i część z Was na pewno będzie wyjeżdżała w ten długi weekend, inne osoby zostaną, bo jeszcze praca. My zostajemy oczywiście, będziemy pilnować sytuację, jaka jest w Europie, jaka jest w Polsce. No i też zapraszam Was tutaj serdecznie. Na samym początku zadałem Wam wczoraj kilka pytań. Pytania dotyczyły przede wszystkim tych prognoz porannych. To znaczy, czy rano ma być jeden odcinek tylko dotyczący pogody tego samego dnia i kolejnego, i nocy, przepraszam, a potem w drugim odcinku dwa kolejne dni omawiamy tak jak do tej pory, czy zrobić jeden dłuższy z samego rana, taką pigułkę, która może trwać 14 do 15 minut. I większość z Was wybrała opcję drugą, czyli poranny odcinek 8-minutowy z dokładną prognozą na dzień i noc oraz drugi publikowany o 11 z prognozą na dwa kolejne dni. No to skoro większość wybrała, to tak zostawiamy jak jest, ale dziękuję Wam wszystkim za odpowiedzi, bo te pytania tutaj były dla mnie bardzo istotne. Moi drodzy, mamy środę, która w Polsce południowej jest nadal z bezchmurnym niebem. Tam wygląda to naprawdę bardzo korzystnie, jeśli chodzi o pogodę. W wielu miejscach mamy po prostu bezchmurne niebo. W wielu miejscach możemy cieszyć się bardzo ładną pogodą. Bardzo ładną, no wiecie, bezchmurną pogodą, o w ten sposób powiem. Sobie włączę podgląd kamer. Zobaczmy sobie. Mamy tutaj na południu, tak jak tutaj chociażby, Strzyżów. Zupełnie bezchmurne niebo, tu się nic nie dzieje w pogodzie, ale z drugiej strony przejdziemy sobie do Polski północnej, no to tu już zobaczymy więcej zachmurzenia. Chociażby Bydgoszcz. Patrząc na Bydgoszcz, mamy co prawda trochę tego nieba, ale już powoli zaczyna pojawiać się więcej zachmurzenia, a zdecydowanie więcej tego zachmurzenia jest już chociażby w Darłowie, więc tu przed nami front atmosferyczny, który już się przemieszcza w naszym kierunku. Ten front atmosferyczny przynosić będzie troszeczkę opadów, przede wszystkim więcej zachmurzenia. No i on przyniesie nam ochłodzenie. To będzie jedna z fal ochłodzenia, która już do Polski od północy, od strony Morza Bałtyckiego się zbliża, a to, co idzie od północy i północnego zachodu, przeważnie przynosi nam ochłodzenie. Na samym początku chwila dla naszego sponsora, marki ETA, producenta solidnego AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat. Możecie wesprzeć nasz kanał. Link do wsparcia, znaczy link do tego sklepu znajduje się w opisie. Warto z niego skorzystać. Jest 10% rabatu dla Was. Wystarczy skorzystać z kodu, który jest też I to też pomaga w rozwoju naszego kanału. Dziękuję Wam wszystkim za to serdecznie, dziękuję też sponsorowi. Ja natomiast przechodzę do, no i zaraz ktoś powie, wentylatory reklamuję, ale jest chłodno. Po długim weekendzie upały, ale o tym pogadamy w drugim odcinku. Widzimy tak, przede wszystkim zachmurzenie. Zachmurzenie, którego jest coraz więcej i które przemieszcza się z północnego zachodu przez centrum kraju, dalej będzie wędrowało w kierunku południowo-wschodnim, więc jak ktoś chce bezchmurne niebo, to niech z tego skorzysta. Na razie nie ma żadnych opadów, chociaż nad Morzem Bałtyckim gdzieniegdzie te opady występują. Temperatury o poranku zaczynają nam wzrastać. Około godziny 7 mamy ostatni odczyt 17 stopni Celsjusza w Polsce wschodniej, 18-19 w Polsce centralnej i południowej, więc troszeczkę te temperatury nam wzrosną. No i mamy, jest ten niż, to jest niż Janik z systemem frontów atmosferycznych i z systemem frontu chłodnego, który tutaj ściąga do nas chłodne powietrze z północy. No niestety musimy to, że tak powiem, przełknąć. Ciśnienie zacznie spadać w Polsce północnej i północno-wschodniej, w szczególności 1014-1015 hektopaskali, w Polsce zachodniej 1020-1022 hektopaskale. Tutaj to ciśnienie będzie wyższe. Widać będzie, że tutaj zatoka niskiego ciśnienia będzie przemieszczała się przede wszystkim przez wschód kraju i będzie tutaj do godzin wieczornych, nocnych i też do godzin porannych dominowała na tym obszarze. Widać również, że przede wszystkim mamy do czynienia ze spadkami ciśnienia w Polsce. Najmocniejsze będą w godzinach, już Wam mówię, w godzinach popołudniowych i wieczornych. W Polsce południowej i południowo-wschodniej. Tutaj w ciągu 3 godzin może spaść ciśnienie o 2 bądź 3 hektopaskale, więc zwróćcie na to uwagę. W kolejnych godzinach będzie coraz mniej słońca, coraz więcej chmur, przede wszystkim w Polsce północnej. Jak widzieliście na tych pierwszych mapach na początku chmury piętra wysokiego, czyli cirrus, następnie chmury piętra średniego, ale też chmury piętra niskiego i już sam front atmosferyczny, który w godzinach popołudniowych będzie wędrował przez Polskę północną. Przed frontem atmosferycznym mogą pojawić się strefy zbieżności. Na tych strefach zbieżności mogą pojawić się komórki konwekcyjne, które będą dawały więcej opadów deszczu. Wieczorem, jakiekolwiek opady deszczu, wieczorem i w nocy te strefy będą wędrowały dalej na południe, no i tutaj będą tworzyły nam się kolejne opady. Jeśli chodzi o same opady, to tutaj ilość tych opadów zbyt duża nie będzie. Sprawdzimy sobie aktualną akumulację do czwartku, do godzin wieczornych, nocnych i porannych. Widzimy, że tej akumulacji opadów nie będzie dużo. W Polsce północnej popadać, jeżeli gdzieś popada, to od 1 do 2 bądź 3 mm, więc bardzo małe ilości. Natomiast warto zwrócić uwagę na coś innego. Na możliwość wystąpienia burz. No i te burze mogą wystąpić, chociaż szanse na to nie są duże, no to jest szansa, że one mogą się pojawić tutaj w Polsce północno-wschodniej. Zaznaczyć to muszę jakimkolwiek kolorem, mógłbym to zaznaczyć kolorem Jakimkolwiek. W województwie oczywiście warmińsko-mazurskim, przede wszystkim w województwie podlaskim, na północy województwa lubelskiego i w części północnej, północno-wschodniej województwa mazowieckiego. Tutaj jest szansa na to, że zagrzmi, chociaż szansa na to też wcale taka duża nie jest. Komórki konwekcyjne będą tworzyły się od Łodzi aż do naszych wschodnich granic, natomiast tam no, mamy największe nałożenie się dobrych parametrów plus energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji na poziomie powyżej 100 dżuli na kilogram, ale równie dobrze może w ogóle nie zagrzmieć. Jednak tutaj mimo wszystko to nie będą tak dobre parametry, jak były w poprzednich dniach. Ale zwróćcie na to uwagę. Jeżeli komórki konwekcyjne tutaj się będą tworzyły, będą się wypiętrzały chmury cumulonimbus, no to porywy wiatru mogą osiągać do 60 bądź 70 km. Może spaść krupa śnieżna bądź bardzo malutki grad i do tego te komórki bardzo szybko będą przemieszczały się w kierunku południowo-wschodnim. Tak to mniej więcej na tą chwilę wygląda, jeśli chodzi o burze. I przechodzimy do temperatur. No i tutaj bardzo ważna rzecz. Temperatury na początku wzrosną w środę, nawet na południu i południowym wschodzie do 20-21 stopni Celsjusza, więc no, znaczy 21, co ja mówię, 25 do 26 stopni Celsjusza, więc to będą całkiem wysokie temperatury. Najcieplej będzie na południowym zachodzie. Oczywiście dolnośląskie, opolskie będzie się smażyć w temperaturach do 26 stopni Celsjusza, podczas gdy w Polsce północnej będziemy mieli 16 stopni Celsjusza. Zauważymy tutaj różnicę między tymi dwoma obszarami. Zauważymy front atmosferyczny, który już będzie się przemieszczał w godzinach wieczornych i w godzinach nocnych, który zacznie oddzielać dosyć mocno Polskę północną od Polski południowej. No i tutaj właśnie na tym froncie atmosferycznym będziemy mieli przede wszystkim zdecydowanie niższe temperatury. Ten front atmosferyczny będzie mniej więcej wyglądał tak. Będzie wędrował z północy w kierunku południowym. Ciepłe powietrze będzie wypierane na południe z godziny na godzinę. No i tam wcześniej właśnie w tej Polsce północno-zachodniej, północno-wschodniej, przepraszam, możliwe te formacje konwekcyjne i ewentualne burze. W nocy front atmosferyczny będzie powoli przemieszczał się w kierunku południowym, temperatury zaczną spadać. No i najcieplej będzie w województwie lubuskim, w województwie wielkopolskim 16-18 stopni nad ranem. Na południu, na północnym wschodzie, na północnym zachodzie od 12 do 13 bądź 14 stopni Celsjusza. Tam zdecydowanie chłodniej. Co dalej? Porywy wiatru, bo tak, porywy wiatru będą. Tym razem porywy wiatru będą dosyć silne, więc tutaj też pójdzie ostrzeżonko na ten temat, oczywiście, jak najbardziej. I widzimy tak, że porywy wiatru najsilniejsze będą w godzinach popołudniowych i wieczornych. Przede wszystkim w województwach północnych, północno-wschodnich. Związane one będą też z tymi formacjami konwekcyjnymi, konwekcją i to będzie przedsmak tego, co będzie w kolejnym dniu, bo oczywiście silniejsze porywy wiatru będą prawdopodobnie w czwartek. Oczywiście też o tym będziemy tutaj rozmawiać. Tutaj mamy porywy wiatru do 50 bądź 60 km na godzinę na tym obszarze Polski północno-wschodniej. Ja to zaznaczam kolorem pomarańczowym, żebyście po prostu wzięli pod uwagę to, że tutaj ten wiatr będzie silniejszy. Będę rozbijał ostrzeżenia na różne mapy. To jest po to, bo no, tu mamy nieograniczony czas, w telewizji jest ograniczony czas, a tu dokładnie będziecie wiedzieli, jakie ostrzeżenia gdzie będą. No i zostają nam jeszcze kierunki wiatru. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim, ale tam, gdzie będzie przemieszczał się front atmosferyczny i za frontem atmosferycznym zacznie zmieniać kierunek z północno-zachodniego w kierunku południowo-wschodniego i południowego. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do wsparcia nas, korzystając z linków, który jest w opisie. Zapraszam też do instalacji aplikacji Monitor Burz, żebyście byli na bieżąco razem z nami, a my widzimy się w kolejnym materiale.